Hello! Jak widzicie, dzisiaj u nas same przyjemności. Przed nami zestaw ćwiczeń rozciągających, które poprowadzi dla nas Mateusz Szczepański, czyli założyciel i główny trener w szkole tańca Mad Dance. I ja poprosiłam Mateusza, żeby dzisiaj pokazał nam zestaw ćwiczeń rozciągających właśnie dla tancerzy. Czy zrobimy taki trening?
Zrobimy kilka podstawowych ćwiczeń. Na pewno nie będzie to, nie będą to wszystkie ćwiczenia, bo jest ich bardzo, bardzo dużo, ale jakieś takie podstawowe, które można wykonać przed jeszcze tańcem, na, po jakiejś krótkiej rozgrzewce, to możemy zrobić.
I najważniejsze pytanie, czy trzeba być super elastycznym, żeby zrobić te ćwiczenia, czy nie jest to konieczne?
Nie, rozciąganie właśnie ma nas uelastycznić, więc tak naprawdę <laughs> nie ma znaczenia.
Będzie odpowiednie dla każdego.
Dla każdego będzie.
Fantastycznie, no to zaczynajmy.
Dobrze. E, dla tancerza e, ważna jest na pewno głowa. Idziemy od samej góry ciała do samego dołu.
Świetnie.
Głową też dużo pracujemy. Przechylamy na bok, bierzemy rękę i lekko dociskamy.
Okej, czyli tak to wygląda.
Drugą ręką możemy tutaj odepchnąć się w drugą stronę.
No to jest bardzo przyjemne rozciąganie boku szyi. Fajnie.
I to samo w drugą stronę.
Mhm. I tutaj też w szyi, w głowie to tak warto delikatnie robić, bo tutaj łatwo nadwyrężyć też tutaj te, te odcinki.
Tak, bardzo delikatnie trzeba. Zresztą każde rozciąganie, które jest jeszcze przed porządną rozgrzewką, powinno być delikatne.
Mhm.
Dobra. A teraz troszkę poruszamy góra-dół. Delikatnie.
A to są też przynajmniej te głowy, bardzo fajne ćwiczenia zaraz po wstaniu, właśnie żeby się uruchomić i wejść w dzień.
Oj, na pewno. Myślę, że takie piętnaście minut takiego rozciągania, takiego trochę ruchu i będziemy rozgrzani cały dzień.
I człowiek od razu szczęśliwszy.
Uelastycznieni. Na pewno.
Szczęśliwszy. O!
Dobrze, teraz e, będziemy rozciągali trochę ręce i bok, czyli pochylamy się.
Takie skłony boczne.
Dokładnie tak.
Jak najmocniejsze wyciągnięcie. O! Fajnie.
Możemy jeszcze dociągnąć sobie, ciągnąc rękę w drugą stronę.
No bo my cały czas jesteśmy na jednej stronie, już zrobiłam cztery. <laughs> Czyli musimy trochę wolniej. Dobra.
I zawsze przy rozciąganiu oddychamy głęboko.
Okej. Okay. Mhm. No tak, nie możemy zapominać o tym, co najważniejsze. O, przyjemnie, fajnie.
Okej.
I urośniemy po, ty, po tym rozciąganiu, prawda? Wyjdziemy z tego treningu tak o pięć milimetrów wyżsi.
Przynajmniej.
Tak. I dziewczyny będą miały dłuższe nogi w związku z tym. Super.
Ręce do góry.
Ręce do góry.
Ciągniemy je jak najmocniej do góry, rozciągając barki lekko.
Mm, dobrze, dobrze.
I teraz w tej samej pozycji też na bok.
Mhm.
I w drugą stronę.
I też po takim rozciąganiu, no to nie zostanie nic innego, jak iść na naszą lekcję czaczy. Link do naszej czaczy jest tutaj w opisie filmiku, zostawiam. Jaki następny taniec będziemy tańczyć?
I jeszcze nie jestem pewien, może sambę.
Super, nie mogę się doczekać.
Bierzemy rękę przed siebie i drugą dociskamy.
Tak można to przyjąć jako taki gest. Ale bardzo dobrze rozciąga bark.
Tak, to jest dokładnie ćwiczenie na bark.
I oddychamy.
I oddychamy i w drugą stronę. Ok. Teraz zrobimy e, lekki, e, znaczy lekki, zrobimy roll do dołu, czyli zwijamy sobie po prostu kręgosłup po kolei po jednym kręgu do dołu, idąc, zwijając się do dołu, do ziemi.
My to ćwiczenie znamy z pilatesu. Tam też się mocno rolujemy. I zostajemy na dole.
I zostajemy na dole.
I pozwalamy kręgosłupowi się mocno wyciągnąć.
Dokładnie tak.
No, ale fajnie, no to, to jest bardzo przyjemne. I głowie pozwalamy też swobodnie opaść, żeby tutaj nie napinać szyi.
Tak, to jest bardzo częste, że jeśli ktoś nie trenuje często, to wtedy bardzo często napina sobie kark i podnosi jakby o tak głowę do góry. Lekko mamy, jakby patrząc w podłogę.
Mhm. To
A ona też ma zwisać luźno.
czyli tak jakby czubek głowy do podłogi drążył.
Dokładnie tak. I rolem do góry, czyli powoli rozwijamy cały kręgosłup.
Mhm.
Możemy na lekko ugiętych kolanach. I do góry jeszcze raz ręce. Aż mi strzeliły kości.
Chwytamy. Ale to dobrze, to świadczy o tym, że coś tam się zaczyna dziać dobrego.
Coś się zaczyna dziać.
Ustawiają się prawidłowo. Bo to jest tak z tym strzykaniem kości, że jak one strzykają i nie boli, to jest okej, ale jak boli, to już tam warto się zainteresować, dlaczego boli, bo nie powinno boleć w ogóle.
I do przodu. Od razu do lekarza albo fizjoterapeuty.
No, zgadza się. My staramy się tak robić, żeby nie bolało i się pozbywać.
I teraz wypychamy klatkę do przodu.
O, to jest też fajne. Też tutaj taką przestrzeń tutaj w klacie.
I znowu ręce do przodu.
To najważniejsze, żeby tak wyciągać jakby barki do przodu.
Mhm. Czyli tak zwiększać przestrzeń między łopatkami, żeby one się tak oddalały od siebie.
Dokładnie tak. I do tyłu jeszcze raz.
No tutaj ja mam wrażenie, że w ogóle w codziennym życiu my bardzo zapominamy o odcinku piersiowym i on jest często taki unieruchomiony.
Bardzo często.
A właśnie tutaj te ćwiczenia, to wypychanie i później wklęsłość, no to tak fajnie uruchamiają.
Zaplatamy ręce z tyłu
Mhm.
i unosząc je do góry, znowu robimy roll do dołu. I znowu luźno opadamy, a ręce nas ciągną jakby do przodu.
Głowa. No to tutaj już barki też fajnie pracują.
I do góry. Też rolem powoli.
Tu się może zdarzyć przy takim właśnie podnoszeniu głowy, że się zakręci w głowie. No to wtedy trzeba się złapać czegoś, żeby nie upaść.
Wypada. Dobrze. E, teraz e, rozciągniemy trochę nogi, czyli siadamy sobie.
Dobrze, dobrze.
Ok, nogi do przodu i się pochylamy.
To takie jest ćwiczenie w jodze i ono się nazywa Paschimottanasana. Skłon do przodu. Ale Mateusz jest rozciągnięty, co? Swobodnie dotyka czołem.
Niewystarczająco.
Nie, to jest niewystarczające rozciągnięcie, widzicie? No to są po prostu ambicje zawodowego tancerza. No to oczywiście każdy rozciąga się we własnych zakresach.
Tak, nie przymuszajcie.
Wiadomo, że rano jest trochę ciężej. Jak już człowiek tak się pochodzi, poćwiczy, to, to, to te, to rozciąganie będzie głębsze, więc nic, niczego nie robimy na siłę.
Ok, i do góry. I teraz zamienimy, ponieważ zauważyłem, że masz tutaj w pointach, ja miałem w flexach. Zamienimy. Kto miał w pointach, będzie miał w flexach. Kto miał w flexach, czyli w tej pozycji, to będzie miał teraz w pointach.
No, to ja teraz palce na siebie.
I to samo.
No, a Mateusz ładne pointy. Ale to w ogóle też takie rozciąganie na przykład przed spaniem, prawda? Żeby lepiej się spało. Też można sobie zrobić.
Oj, na pewno rozluźnić się po całym dniu, kiedy jesteśmy napięci, zwłaszcza jeśli mamy siedzącą pracę, to warto sobie porozciągać wszystko.
Po całym dniu właśnie. Na kręgosłup.
Dzięki temu tak naprawdę później będziemy mogli no, lepiej spać, to polepszy jakość snu. Dobra, bierzemy sobie w lekki rozkrok, nie musi być szeroko.
To warto wiedzieć.
I dociągamy się prosto.
Do jednej z nóg. Tutaj prosto. Nie bokiem, tylko prosto.
Mhm.
I też na fleksach.
Czyli tak jakby klatka piersiowa chciała, na fleksach.
Tak. I też ciągniemy tutaj klatką piersiową, to nie jest dociąganie głowy. Oczywiście jeśli możecie rozluźnić głowę i ją położyć, to spoko. Jeśli nie, no to na spokojnie, każdy do swojego własnego zakresu.
Mhm.
Nie można jakby tego...
Czyli to ma, ma nam sprawiać jako taką przyjemność, to rozciąganie.
Powinno. <laughs> Trochę boleć będzie, ale tego nie unikniemy przy rozciąganiu.
Powinno.
I do góry.
A w tańcu rozciągnięcie jest ważne, żeby lepiej tańczyć.
Bardzo ważne. Oczywiście, że tak. Bez odpowiedniego rozciągnięcia nie będziemy mieli odpowiedniego zakresu ruchów, żeby te ruchy były pełniejsze, bardziej elastyczne, też płynne to właśnie.
Mhm. Czyli w każdym sporcie to rozciąganie jest mega istotne. Dlatego trzeba się rozciągać. I to robimy. Z tego, co ja zauważyłam, to y, dziewczyny bardziej lubią się rozciągać od chłopaków. Wynika to zapewne z tego, że jest trochę więcej łatwości. Chociaż oczywiście różnie to bywa.
Kwestia pewnie samozaparcia.
No, to też.
Ok. Dobra, teraz to samo, tylko że zamiast przodem zrobimy ćwiczenia bokiem.
Bokiem, dobra. Czyli łapiemy za krawędź i się wyciągamy. Jedną i drugą.
I też we fleksie, czyli palce do góry.
Też dobra. Mhm. I tutaj oczywiście te pozycje możemy przedłużać. Jak czujemy, że chcemy zostać dłużej, że już tam zaczyna coś nam fajnie pracować, to tak jeszcze dwa oddechy zostajemy.
Tak, ale nie za długo i w drugą stronę, ponieważ nie jest to jeszcze jakby po super rozgrzewce. Sami tutaj też się nie rozgrzewaliśmy jakoś dużo, to była krótka rozgrzewka.
Mhm.
Przy takiej krótkim, krótkiej rozgrzewce, przy nie, nie w pełnym dogrzaniu ciała, to lepiej nie przedłużać, tylko trochę.
Czyli najlepiej tyle, ile my robimy teraz.
Tak, i do góry. Dobra, teraz kładziemy się do przodu, łapiąc jedną nogę i drugą.
Mhm.
No to jest już takie mocne rozciąganie.
I tutaj też nie idziemy głową, tylko idziemy bardziej brzuchem i klatką piersiową do ziemi.
No właśnie, no bo taki często też jak człowiek rozciąga się, to od razu bach, bach i tak sobie jeszcze pulsuje, żeby właśnie tym czołem dotknąć albo do, do nóg, albo do podłogi. A tu bardziej chodzi o to, żeby ten kręgosłup wydłużać, plecy i nic na siłę.
Mhm. To miało być tutaj dociągnięcie mocniejsze, nawet też nie chcę się za bardzo dociągać, bo jednak nie jestem jakoś super rozgrzany teraz właśnie, tylko tak delikatnie.
No jasne, unikamy kontuzji.
I staramy się mieć proste plecy.
Stopa flex.
Tak. I do góry. Dobra, jeszcze chwilkę musimy dociągnąć plecy. Siadamy sobie przy, tutaj w siadzie klęcznym.
Mhm.
Nogi trzymamy obowiązkowo tutaj na piętach przez cały okres jakby tego rozciągania i staramy się w takim skłonie wyciągnąć do przodu. Jeśli tylko mamy możliwość, próbujmy właśnie dociągać też nasze pośladki do nóg.
To skłon japoński?
Może być japoński. W Japonii może mówią, że chiński.
Być może. Trzeba by pojechać i się przekonać. No ale to jest bardzo przyjemne rozciąganie pleców. I ty, Mateusz, przed każdym tańcem właśnie starasz się wykonywać te ćwiczenia rozciągające, żeby się przygotować?
Okej. Generalnie tak. Jakieś podstawowe ćwiczenia rozciągające powinny być wykonane. No, zwłaszcza powinniśmy się rozciągnąć już po treningu tanecznym, czyli jak skończymy trening taneczny, to wtedy właśnie się dociągnąć nawet mocniej niż teraz to, to co teraz robimy, a przed to raczej właśnie delikatnie, ale kilka ćwiczeń podstawowych dla rozciągnięcia powinno być.
Okej, czyli rozciągamy się. Tyle.
No to następne ćwiczenie jeszcze. Przejdziemy teraz do klęku podpartego.
Okej.
Podniesiemy, powiedzmy zacznijmy od prawej ręki, podniesiemy prawą rękę do góry. Przez chwilkę tak wytrzymujemy, a następnie wkładamy ją pod drugą rękę i kładziemy bark na, na ziemi. I w tej pozycji chwilę utrzymujemy.
A to jest bardzo relaksujące dla barków, dla pleców też.
Mhm.
Fajne ćwiczenie. Ja je bardzo lubię.
I druga ręka.
Jestem ciekawa, czy nasz pan kamerzysta lubi również te ćwiczenie. Panie kamerzysto, lubi, tak, kiwa głową, że lubi. Dobrze, bardzo dobrze.
Lewa ręka do góry.
Mamy nadzieję, że po ćwiczeniach, po kamerowaniu wspólnie wykonamy ten trening.
I do dołu. Ok. To jeszcze może z dwa ćwiczenia zróbmy. Zróbmy jeszcze jedno ćwiczenie na rozciągnięcie dolnej partii kręgosłupa, które uważam, że jest bardzo dobre i powinien każdy to robić tak naprawdę codziennie, przy, nie wiem, po wstaniu, przed pójściem spać, nie wiem, jak w dowolnej przerwie będzie miał między jakimiś swoimi zajęciami domowymi. Kładziemy się na plecach.
Im więcej, tym lepiej, paroma słowami mówiąc.
Tak. Zwłaszcza, że mamy niestety bardzo siedzący tryb życia.
Oj tak.
Więc tak, kładziemy się.
I nawet, i nawet mówi to tancerz, tak? A dużo siedzisz też? Też siedzisz, no właśnie.
Niestety tak, zwłaszcza teraz, kiedy pandemia, no to niestety trochę więcej było tego siedzenia, ale
Można temu przeciwdziałać na szczęście.
można temu przeciwdziałać. Kładziemy się na plecach.
I zrobiliśmy brzuch.
Podginamy. <laughs> Dokładnie tak. Podginamy nogi właśnie jak do brzuszków i zaczynamy siłówkę brzuszki. A tak serio zakładamy prawą nogę na lewą. Odsuwamy lekko, nie zmieniając położenia pleców. Odsuwamy lekko biodra w prawo i kładziemy nogi w lewo. Nie odrywamy w tym ćwiczeniu pleców ani barków, zwłaszcza tutaj prawego barku, od ziemi.
Oj tak, bardzo mi jest przyjemnie. I dolnym plecom jest bardzo dobrze. Takie czują się teraz takie dopieszczone.
Mhm. Jedno z moich ulubionych ćwiczeń na, roz-, na rozluźnianie tej części kręgosłupa.
I to naprawdę tyle razy dziennie, ile mamy pół minuty położyć się i zrobić. Dobrze, że teraz znaleźliśmy ten czas <laughs> i się rozciągamy. Mamy nadzieję, że Wy również i będziecie wykonywać jak najczęściej. To są takie ćwiczenia, ja zawsze je nazywam prozdrowotnymi.
Tak, do góry. Rozwijamy nogi, odkładamy obok siebie i zamieniamy lewa na prawą. Przesuwamy lekko biodra w lewą stronę i nogi kładziemy w prawą.
Nie odrywamy pleców od ziemi. W tej pozycji niektóre nogi mogą jeszcze nie dochodzić tutaj do ziemi, mogą, może, nogi mogą nie dotykać ziemi, ale nie przejmujcie się tym, tak naprawdę najważniejsze jest to, żeby plecy się nie odrywały, a nogi nawet jeśli będą tutaj wyżej, ale będą rozluźnione i ciąg- będzie grawitacja ciągnęła do ziemi, to wszystko będzie ok. I do góry. Ok. To jeszcze wstaniemy i myślę, że jeszcze zrobimy ćwiczenie na rozciągnięcie.
Drugi brzuch dzisiaj. <laughs> Dobrze, dobrze.
Mm, może na rozciągnięcie łydek. Dobrze, na zakończenie zrobimy jeszcze proste rozciąganie łydek. Podchodzimy sobie, podchodzimy sobie do ściany, albo my tutaj mamy takie specjalne rury, o które będzie można się oprzeć.
O, bardzo ważne. Chodźmy.
Będziemy się o nie opierać, ale też będzie można oprzeć się po prostu o ścianę. Opieramy się. Stawiamy jedną nogę do przodu, lekko zgiętą, tak żeby kolano nie wychodziło za stopę, czyli musi być kolano nad stopą. Noga z tyłu musi być prosta. Dociskamy piętę do podłogi i lekko się pochylamy. Powinniśmy poczuć rozciąganie w łydce.
Ja to czuję tutaj moc, jak my ten drążek przestawiamy, <laughs> Mateusz. Ale nie, łydkę też czuję. To świetne ćwiczenie.
Zaraz wyjdzie przez okno.
<laughs> No mamy ścianę na szczęście.
I zmieniamy nogę. Prostujemy to z przodu.
Mhm.
I znowu druga noga z przodu jest podgięta. Opieramy się o ścianę lub rurę, lub krzesło, lub stół, lub cokolwiek tylko macie przy sobie. No i znowu lekko schodzimy do dołu, żeby docisnąć, żeby bardziej rozciągnąć łydkę.
A ja na przykład czuję, że ta lewa łydka jest bardziej spięta, że ona mnie bardziej ciągnie niż prawa.
Mhm. Też tutaj nie można właśnie za bardzo jakby tego robić na siłę, tak? Jeśli czujecie właśnie, że jedna jest bardziej spięta niż druga, no to wtedy staracie się tylko tyle, ile tak naprawdę możecie.
Mniejszy zakres po prostu wtedy robić.
Dokładnie tak.
Fajnie.
I wstajemy. No i to by było na tyle. Oczywiście ćwiczeń jest dużo, dużo więcej. To nie są wszystkie ćwiczenia, które można robić, jest ich jeszcze mnóstwo. No ale to jest takie, powiedzmy, podstawowe kilka ćwiczeń do rozciągnięcia się.
Po prostu będzie więcej okazji, żeby spotykać się i ćwiczyć kolejne te, te nasze ćwiczenia, ale to rzeczywiście zestaw był fantastyczny, no bo tak naprawdę całe ciało zaangażowaliśmy, żeby, za, żeby rozluźnić i rozciągnąć. I głowę, i barki, i nogi, i kręgosłup, i, i, i łydki. Więc fantastycznie. Mateusz, bardzo dziękujemy za poprowadzenie tej rozgrzewki. To ja jestem gotowa chyba, żeby iść tańczyć na kolejny taniec sambę.
No to lecimy tańczyć.
No to lecimy tańczyć. Do zobaczenia i zapraszamy na tańce. Mua!
Do zobaczenia.